Fajne wesele było, powiem ci, widziałem. Grubo było, nasyto.
Dziękuję.
Co dalej zamierzasz zrobić? Przerwa jakaś, czy...
Wiesz co, no z tego co tutaj dzisiaj mówił do, do ludzi, to tak, że po prostu no na razie jest zmęczony pewnymi tematami i nie wie kiedy wróci.
Nie wiem.
A działam dalej swoje, dalej będę, będę ciągnął sobie tą swoją e, markę Seven, to jest takie moje dziecko tak naprawdę. Kamil na pewno się też od tego nie, nie, nie odwróci.
Nie wiem, nie wiem.
E, I co, no do przodu, no a Kamil może odpocznie za jakiś czas, powie, że kurde, szkoda mu tego. Jakby od tej toksycznej strony YouTube'a, o tak, tak, tak może, tak, tak, no bo tak powiedział w odcinku, tak, wiesz, że YouTube w ostatnim czasie się zrobił toksyczny i, i po prostu on, on nie zamierza w tym przebywać.
Aha, o, to, o toksycznej strony YouTube'a, aha, o toksycznej. W ten sposób, aha. I...
Słuchaj, ja ci powiem tak, czego mi jest najbardziej żal, że przez ostatnie ponad trzy i pół roku, gdzie zacząłem działać tak mocno z Kamilem, poświęciłem masę swojego czasu prywatnego, soboty, niedzielę, teraz po ślubie tak samo, tak naprawdę nie miałem czasu nawet pojechać, żeby tak stricte fajnie sobie odpocząć.
No właśnie. No. Dlatego.
Cały czas jest to tak, że kurczę, wiesz, teraz wyjazdy ciągle i w ogóle i poświęcam masę czasu tak naprawdę nie dla siebie, wiesz o co chodzi, tylko e, chęcią pomóc Kamilowi, e, świetnie się przy tym bawić, bo mnie to jara, lubię motoryzację.
No. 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 No nie, wiadomo. No oczywiście, no oczywiście, że tak.
I tego jest mi szkoda po prostu, że budowaliśmy coś przez jakiś okres czasu, nie tylko ludziom jest, jest żal, że nie dostaną filmu, ale no mi też.
Nie. No tak, tak, tak. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Słuchaj, ja też mam taką nadzieję.
I bo że niech sobie on odpocznie od tego wszystkiego, zresetuje się troszkę, żeby nabrał siły na nowy jakby etap tego wszystkiego i tyle.
Mam taką nadzieję. Kamil miał taki kierunek, taki obrał, wyszło mu to, moim zdaniem zrobił świetne filmy, świetne projekty i teraz tylko czekać, żeby, żeby po prostu się zregenerował, nie?
Ale... Nie wiem, właśnie, sami widzicie, ile tu jest tych publiki, ile tu w ogóle... I, i, i widać, widać efekty waszej pracy.
No tak, tak, Speedland w tym roku to roz, rozwalił, tak.
To jest super ekstra event, no i coś powiedzieć, gratulacje.
Ja co mogę powiedzieć? Chciałbym, żeby to było inaczej, no ale no jest, jest jak jest.
Może się jeszcze poprawię, mam, mam nadzieję, że się...
Miejmy nadzieję, że będzie inaczej. Było.
Dzięki za wywiad, dzięki, do zobaczenia.
Dokładnie. Jasne. Hej.
Siema! Można, bo jak zrobię z jedną osobą, to muszę zrobić z każdym.
Cześć Budda, cześć!
Bo to jest strasznie głupie, ale mam urodziny jutro no.
Cześć, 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 cześć.
I nie dałoby rady, żebym się przejechał z tobą. Nie, nie, to nie.
No nie zrobię sobie zdjęć, bo jak zrobię z jednym, to już muszę zrobić z każdym. Nie podpiszę nic, bo jak podpiszę jedno, to muszę podpisać wszystkie. Nic więcej nie poradzę, no jest was za dużo osób. Ale słuchajcie, to też jest głupie, są te piątki, bo ci z tyłu się pchają i nie mają jak. No, ojej, parę was osób jest. A jesteście tu? Przed koncertami macie jeszcze chwilę, żeby podnieść amplitudę dwukrotnie. Od czego zaczynamy?
Co? Zaczynamy od czego? No, zaczynamy od początku.
Od początku!
Dwa dni niesamowitej jazdy, paru dziesięciu drifterów fenomenalnie zmagających się na tej niezwykle szybkiej i efektownej trasie, o której pewnie dużo więcej mógłby powiedzieć Kamil. Jaka była trasa? Nie chcesz mówić, absolutnie.
Nie no, słuchajcie, jeżeli chodzi o trasę, to wy nie widzicie tego momentu newralgicznego, czyli tej inicjacji. Tam jest w okolicach, no koniec trzeciego biegu, to jest takie sto trzydzieści sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Więc tak naprawdę, żeby tam wylecieć, być blisko tej trawy, później pociągnąć cały przejazd, to
Mamy mogę zobaczyć? Dobrze, jak się pan tutaj czuje?
Yy, bardzo fajnie się bawię, super przyjemna atmosfera, mili ludzie.
Tak? Tak?
Bardzo miło mi się tutaj ogląda te samochody, jest naprawdę bardzo pozytywne słowa mogę powiedzieć o tym.
Dobrze. A niech pan powie, a jaki pan z samochodu podobał od Budy?
Budy. Od Budy tutaj nie oglądałem jeszcze, bo nie miałem jeszcze czasu na to, ale za to oglądałem od, yy, od nas tam z Podkarpacia.
A? Tak? Aha.
I najbardziej mi się chyba podobało ta Supra Sławka, zielone, nie?
Supra, aha. No, e, proponuję obejrzeć Bugatti, Lamborghini, bo to są e, uwagi, uwagi, naprawdę.
Widziałem. Yy, przyznam się, że widziałem, ale jeszcze nie chciałem się na ich temat wypowiadać, bo tylko je zobaczyłem przez moment, nie?
Ale by... Tak? Aha, naprawdę, ale naprawdę.
Zdążyłem sobie jedynie z nimi zrobić zdjęcie, ale Supra mnie urzekła, nie?
Tak? No nie no, ale Supra, tak, Supra jest Supra. Ale, no, dziękuję, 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 dziękuję.
Trzymaj się, mi mistrzu. Dzięki śliczne.
Przed nami B M W, tylny spoiler, poszerzone koła, na bogato w środku, czerwone fotele wraz z czarnymi, naprawdę samochód wygląda bardzo ładnie.
Krzysztof Przełęba. Parę tysiąc stopni założonych zostanie właśnie w tym momencie.
Ładnie, ładnie to wygląda. Przed wami jest Agnieszka, żona Raptusa. Udzielam wywiad dla YouTube'a.
Dzień dobry, cześć. Event podobał nam się bardzo, byliśmy premierowo w tym roku pierwszy raz.
Tak?
No i na pewno będziemy w przyszłym roku. Będzie lepiej, mocniej, grubiej.
Aha. A w ogóle wy jeździcie jakieś trasy dłuższe jeździcie?
Nie, wiesz co, typowo już się dawno umówiliśmy, że tu będziemy, także się, wiesz, szykowaliśmy i auto było, czekało.
Aha.
Tak, no, od eventu do eventu.
No tak podróżujecie, podróżujecie, tak? Aha. I to cały czas w trasie, w trasie cały czas.
Tak, wracamy do, do domu, wiesz, ogarniamy auto i jedziemy dalej.
Aha.
Także tak to wygląda.
A... No właśnie.
Dziewczynie, wszystko co się świeci, to się podoba, nie?
No właśnie, dokładnie. Dobra, to dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
Cześć.
A powiedz mi, Yy, co sądzisz o Bugatti, Lambo i innych samochodach?
Najlepsze auto, elegancko, fajne, szczerze do takiej imprezy przedstawiciele. Chłopaki widzieli, co wybrać.
Jeżeli sobie...
Bawcie się, oglądajcie więcej u nas i pozdrawiam serdecznie.
Dobrze, a powiedz mi, ile to ma koni, to, to duże?
pięćsetka.
Widziałem, dobrze, robi robotę. Jak jedziesz, to normalnie wejdziesz.
Robi. Na trasie zobaczycie, wszystko jest ok.
Tak? Ale naprawdę, jakieś modyfikacje były? Tuningi tego systemu?
Jak widać, sto osiemdziesiąt koła jest wleciany odcinek, który żeśmy robili. Siemanko wariaty, trzymajcie się.
To będzie. Dobra.